Cześć! Jesteśmy dzisiaj w Gdyni na ForumWizjaRozwoju na trzeciej edycji. Właśnie odwiedziliśmy hackathon i już wybieramy się powoli na galę rozdania nagród tutaj ForumWizjaRozwoju. A dzisiaj także odbyły się dwa panele, w których mieliśmy, e, mieliśmy zaszczyt uczestniczyć o sztucznej inteligencji oraz o współpracy międzynarodowej z Wielką Brytanią. Także nasi laureaci konkursów GovTechowych występowali w panelach i opowiadali o swoich doświadczeniach w naszym programie GovTech. Jutro, i tu zaraz Antoni opowie, co jest jutro.
Jutro będzie równie intensywny dzień. Zaczniemy wręczeniem nagród z hackathonu, gdzie kilkadziesiąt osób przez dwadzieścia cztery godziny zmaga się z skomplikowanymi wyzwaniami technologicznymi. Nie możemy się doczekać tego, co nam wytworzą. Będziemy także uczestniczyli w panelach, będziemy uczestniczyli w nich my, będą uczestniczyli w nich nasi laureaci, nasi partnerzy. Będzie dużo bardzo ciekawych, ciekawych dyskusji przez cały dzień. Zapraszamy do śledzenia zarówno na naszych mediach, jak i na oficjalnych mediach Forum Wizji Rozwoju. Będzie bardzo, jestem pewien, dużo bardzo ciekawego materiału dla nas.
To co? Widzimy się jutro w Gdyni.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia!